Muszę tylko wywołać uśmiech u trzech osób i wtedy dostam nagrodę pieniężną. Będzie łatwo. Kubuś, możesz się uśmiechnąć? Ja potrzebuję dla zadania. Tak, jasny, Max. <laughs> Tak będzie okej? Tak, dziękuję bardzo. Cześć, Asia. Po co mi twoja ohydna czekoladka? Nie doczekasz się mojego uśmiechu, loser. No jeśli zrobisz za mnie pracę domową, wtedy zobaczymy. Ja zrobię twoją pracę domową. Przyniosłem twoją pracę domową. Dlaczego tak długo robiłeś, sługa? No dobra, się uśmiechnę. Tak naprawdę ja niepoprawnie zrobiłem twoją pracę domową.
Ach ty dra...
Została tylko jedna osoba. Mark? Kto to jest? Kubuś, czy ty znasz, kim jest Mark? On chyba się uczył w naszej szkole. Zapytaj się u nauczyciela. Panie nauczycielu, czy pan zna Marka? Ja muszę z nim się spotkać. To jest niemożliwe, on już nie żyje od 2 lat.